Hej wszystkim, jestem tu nie nowy, ale stwierdziłem, że opowiem jeszcze raz o moim kolorowym, choć czasem szarym życiu. Przeżywam jako kapłan 60. urodziny i obecnie opisuję przeróżne eseje i większe utwory. W moim życiu dzieje się bardzo dużo, wiele rzeczy również trudnych, ale no cóż, tak już jest. Mam nadzieję, że w końcu przyjdą te lepsze czasy dla każdego i uśmiech z mojej twarzy nie będzie znikał. Co jakiś czas będę tu wrzucał jakąś ciekawostkę z mojego życia, o ile to kogoś względnie coś zainteresuje. A na dzisiaj już kończę, życząc miłej nocy wszystkim i do usłyszenia w przyszłości, czy też obejrzenia moich filmików serdecznie zapraszam. Chciałem Wam tylko przypomnieć o playliście, którą aktualizuję w przeciągu każdego miesiąca. Możecie ją znaleźć tutaj. Jeśli chcielibyście również posłuchać moich wcześniejszych playlist z ubiegłych miesięcy, zapraszam na mój kanał YouTube. Stanisław Barszczak, Być świadkiem. Drodzy młodzi przyjaciele, znowu was zobaczę, a serce wasze uraduje się i nikt nie będzie mógł wam odmówić radości waszej. Z Ewangelii Świętego Jana. Śmierć Jezusa nie jest ostatecznym wynikiem Jego życia. Pan zmartwychwstał, Jego krzyż jest pusty, w grobowcu Jego ciała już nie ma, ale słowo Jezusa jest równie jasne również w odniesieniu do losu tych, którzy za Nim podążają. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie jestem, aby widzieli moją chwałę, tę, którą mi dałeś. Stojąc z Jezusem na krzyżu, przez krzyż wchodzimy do zmartwychwstania. W ten sposób wiara pozwala nam zobaczyć przemienione oblicze Ojca Świętego ze znakami Jego osobistej męki, ale i z chwałą światła zmartwychwstałego Chrystusa. Dziś wieczorem jakby jesteśmy proszeni o ten dowód wiary. Musimy zapewnić świat, że nasze spotkanie tutaj nie jest samolubnym poszukiwaniem pocieszenia w pustce pozostawionej przez kogoś, kogo już nie ma, ani wyrazem nostalgii za obecnością, która nas opuściła, ale gestem miłości do Jana Pawła II, którego znamy żyjącego po śmierci, żyjącego w Chrystusie i żyjącego pośród nas. Tutaj zostaliśmy wezwani do wielkiego wyznania wiary, wiary, która nie drży w obliczu świadectwa śmierci. My tutaj swoją obecnością głosimy, że Chrystus zmartwychwstał i w Nim wszyscy zmartwychwstaniemy. W Nim już żyje Jan Paweł II w oczekiwaniu na ostateczne zmartwychwstanie. Wraz ze świętym Pawłem wołamy do świata: Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych. Wszyscy otrzymają życie w Chrystusie.
Tak wiele razy Jan Paweł II głosił tę wiarę. W ten sposób po raz pierwszy przemówił do nas 22 października 1978 roku na placu Świętego Piotra. Przyjmijcie jeszcze raz słowa Szymona Piotra. W tych słowach jest wiara Kościoła. W tych samych słowach zawarta jest nowa prawda, w istocie ostateczna, ostateczna prawda o człowieku, o Synu Boga żywego, że człowiek Synem Boga jest. Ty jesteś Chrystusem, Synem Boga żywego, powiedział Piotr Skała. Jan Paweł II powiedział nam te słowa i gestem pokazał nam krzyż Chrystusa, a wręcz wyciągnął go ku nam. Musimy wyznać, nie wszyscy od razu to zrozumieliśmy. Nie do końca rozumieliśmy jego naleganie na ukazanie Chrystusa się nam. Wydawało nam się, że istnieją inne, pilniejsze problemy na świecie. Nie zrozumieliśmy w pełni jego silnego powołania do wiary, do potrzeby dawania o niej świadectwa, głoszenia jej dzisiaj ludzkości w całej jej prawdzie i we wszystkich jej potrzebach. Może słuchaliśmy go z roztargnieniem, a potem przyszedł nas szukać. Przede wszystkim szukał młodych ludzi, w których zawsze rozpoznawał nadzieję świata. 20 lat temu zadzwonił do nas, były to pierwsze Światowe Dni Młodzieży w Rzymie. Potem robił to co roku, jeżdżąc szukać nas w każdym zakątku ziemi, zabierając nas ze sobą z Częstochowy do Manili, z Denver do Paryża, z Rzymu do Tor Vergata, do Toronto. Pamięć o każdym z nas jest przepełniona w tej chwili wspomnieniami. Słowa, gesty, spotkania żyją jakby na nowo w naszych sercach. Chcielibyśmy teraz móc znów spojrzeć na ojcowskie oblicze Jana Pawła II. Chcielibyśmy móc usłyszeć Jego głos, chcielibyśmy móc znowu za Nim podążać, ale to właśnie nasza wierność wobec Niego wymaga od nas spojrzenia przez Jego postać i dotarcia do twarzy, którą On zawsze nam pokazywał. Jezusa Chrystusa. Jan Paweł II uczył nas tego, patrzeć na Jezusa, wpatrywać się w Niego, odkrywać Jego piękno, a tym samym piękno planu życia, którym jest dla nas. Słuchanie Jezusa, Jego słowa prawdy, które daje odpowiedzi na najgłębsze pytania rozumu i serca człowieka oraz wskazuje żmudne drogi właśnie z tego powodu u szczytu naszych dążeń. Podążać za Jezusem na drodze naszego życia, aby towarzyszył nam ten, który mocno nas wspiera w chwilach naszej słabości i ogarnia słodyczą swego miłosierdzia w upadkach. Udaliśmy się do Jana Pawła II z naszymi problemami, naszą samotnością i pragnieniem przyjaźni i towarzystwa Tak trudnych do zdobycia w tym chaotycznym i rozproszonym społeczeństwie. Nasz wysiłek, by nadać sobie pogodne oblicze mężczyzn i kobiet, oblężonych przez wyniszczenie osobistych relacji, przez modele seksualności bez ludzkiej głębi, przez bezduszne technologie, które twierdzą, że uwalniają się od wszelkiej etyki. Nasze dążenia do sprawiedliwości i pokoju, sfrustrowane rosnącą złożonością czynników ekonomicznych, społecznych i politycznych. Nasze ubóstwo kościelne, być może nasza własna rywalizacja, nasze zmęczenie, które spowalnia pęd misji. Nasz drogi papież zawsze dawał nam jedną odpowiedź na każde z tych pytań. Nie lękajcie się, otwórzcie zaprawdę, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi. Nie bój się, Chrystus o tym wie, kim jest wewnątrz człowiek, tylko On to wie. Chcemy powitać to zaproszenie dzisiejszego wieczoru. Chcemy ponownie potwierdzić naszą wierność Janowi Pawłowi II, angażując się w tę gotowość serca, by zrobić miejsce dla Chrystusa w naszym życiu, aby tylko On był naszym światłem. Tylko u Niego, od Niego szukamy, u Niego naszej siły, tylko On, Jego uznajemy jako Pana naszego życia. Na Esplanadzie w 2000 roku w Tor Vergata ogromna rzesza młodych ludzi patrzyła na podeszłego w latach mężczyznę, małą białą kropkę w bezmiarze scenerii tego spotkania, ale za tym człowiekiem, który do nas przemawiał, namawiał, wzywał nas każdego po imieniu, który modlił się z nami, śpiewał z nami, poruszał zmęczonymi ramionami, cóż wyraża wolę Jana Pawła II, by być świadkiem. To wyrażało wolę Jana Pawła II, by być świadkiem, który wskazał drogę, która skierowała nasz wzrok na Jezusa Chrystusa. Otwierając Światowe Dni Młodzieży, zapytał nas, czego przybyliście szukać, a raczej lepiej kogo szukacie? Odpowiedź może być tylko jedna. Przyszedłeś szukać Jezusa Chrystusa. A na Tor Vergata zakończył. To Jezusa szukasz, gdy marzysz o szczęściu. To On czeka na ciebie, gdy nic cię nie zadowoli tym, co znajdziesz. On jest pięknem, które tak bardzo cię pociąga. To On prowokuje cię pragnieniem radykalizmu, które nie pozwala ci dostosować się do kompromisu. To On nakłania was do zdejmowania masek, które czynią życie fałszywym. To On czyta w twoim sercu najprawdziwsze decyzje, które inni chcieliby zdusić. Również dzisiejszego wieczoru Jan Paweł II pragnie, abyśmy patrząc na jego teraz nieruchome ciało, mogli zobaczyć, rozpoznać i tym samym głosić Jezusa Chrystusa. Chcemy to zrobić tak jak On, polegając na Maryi.
Powtórzył nam to również w swoim testamencie, nazywając ją matką mojej nadziei. Kończąc to niezapomniane czuwanie, papież powiedział, że młodzi ludzie narobili wielkiego hałasu, który dotarł do Rzymu i że Rzym nigdy tego nie zapomni. Ojcze Święty, którego nie zapomnieliśmy, jesteśmy tu, aby Ci powiedzieć, że nie chcemy się bać, że droga, którą nam wskazałeś, jest naszą drogą. Oblicze Jezusa, które nam pokazałeś, jest naszą prawdą. Serce Jezusa, które nam otworzyłeś, jest naszą ucieczką. Śmierć Jezusa, którą dzieliliście i zmartwychwstanie Jezusa, ku któremu szliście, są naszą paschą. Zaprawdę Pan zmartwychwstał. Podobnie jak dwaj uczniowie z Emaus, my również, wracając do naszych domów, będziemy mogli jutro opowiedzieć, co dzieje się na drodze naszego życia i jak rozpoznaliśmy Chrystusa w łamaniu chleba doczesnej egzystencji Jego sługi, naszego Ojca i przyjaciela Jana Pawła II. Zaprawdę Pan zmartwychwstał, Pan zmartwychwstan jest. Niech się tak stanie. Amen.